Ja jestem w tej chwili w miejscowości Kotowice. Będę chciał jechać w kierunku Mirowa, czyli na najbliższym skrzyżowaniu będę jechał prosto. Jak widzimy, skrzyżowanie ze znakiem stop. Droga wolna. Możemy ruszać. Tutaj droga taka dosyć wąska. I do tego jeszcze zwróćmy uwagę, za chwilę będziemy wyjeżdżać pod górę. Oczywiście ja przypominam teraz, rozpoczynając wyjazd pod górę, ja nie robię żadnych redukcji. Jadę na takim biegu, do jakiego ten samochód rozpędziłem przy wyjeździe. Już powinienem na takim biegu, jaki mam, wyjechać na szczyt wzniesienia i za górką, zobaczcie, zaraz mamy zakręt i kawałek prostej i w zasadzie tyle to by było Kotowic.